Cześć! Mam na imię Kasia i dziś opowiem Wam o nowym, wspaniałym świecie Aldousa Huxleya. Zapraszam! Nowy, wspaniały świat Aldousa Huxleya, czyli dla takich książek warto żyć po prostu. To jest książka, która przytłoczyła mnie swoją genialnością i zakończenie, które po prostu rozłożyło mnie na łopatki. Ale może od początku. Akcja powieści toczy się w roku 2541, czyli w roku 632 nowej ery Forda. Świat, jaki jest tutaj przedstawiony, to świat, w którym ludzie nie rodzą się, ale są klonowani. I właściwie już od początku swojego życia warunkowani do funkcjonowania w odpowiednich kastach. Życie, jakie prowadzą, jest pozbawione emocji, jest bardzo proste. Oni chodzą do pracy, potem spędzają czas na bardzo prostych rozrywkach i codziennie zażywają narkotyk zwany somą. To jest bardzo przerażający opis, ale jednocześnie niesamowicie realistyczny. Przez co pamiętam, kiedy czytałam tą książkę, już na samym początku ja po prostu kiwałam głową, bo nie mogłam się zgodzić na to, co się dzieje w tym świecie. Tak bardzo się wkręciłam w tą książkę, iż prawie uwierzyłam, że ten świat przedstawiony może być prawdziwy po prostu, ale myślę, że to tylko świadczy o genialności tej książki. To, co chciałabym powiedzieć o tej książce, na co chciałabym zwrócić uwagę, to postaci. Przede wszystkim postać Bernarda, którą pokochałam od samego początku i któremu naprawdę gorąco kibicowałam. Tak bardzo byłam przejęta jego losem, tak bardzo mu współczułam. W pewnym momencie nawet po prostu chciałam wejść do środka książki, poklepać go po plecach i powiedzieć: stary, słuchaj, nie przejmuj się, jakoś to będzie, poradzisz sobie. I potem to, co zrobił pan Huxley, zmieniło moje uczucia o 180 stopni. I przez to mogłabym się tutaj obrazić na pana Huxleya, ale jednak mimo wszystko cenię go za to, co zrobił, ponieważ sprawia to tylko, że postać Bernarda jest bardziej złożona. Następna postać, o jakiej chcę wspomnieć, to jest postać Johna. I tutaj może to, co powiem, zdziwić niektóre osoby, które już przeczytały tą książkę, ponieważ chciałam tutaj wspomnieć o tym, w jaki sposób John przedstawia nam dzieła Szekspira.
Moment, kiedy John po raz pierwszy ma do czynienia z utworami Szekspira, to jest po prostu dla mnie coś cudownego. Sposób, w jakim on się tymi dziełami zachwyca, w jaki sposób on nam je przedstawia, w jaki sposób one wpływają na jego życie. Dla mnie jest to po prostu coś niesamowitego. Majstersztyk. John jest też zresztą postacią, która najczęściej nam cytuje tego Szekspira w powieści i postacią, która mówi o Szekspirze Helmholtzowi. I tutaj jest to bardzo ciekawe, ponieważ Helmholtz, mam nadzieję, że dobrze wymawiam jego nazwisko, jest postacią, która od początku żyje w Nowym Świecie i ona nie zna po prostu niektórych zachowań, są one dla niego niewytłumaczalne, jednak mimo wszystko potrafi on docenić formę, potrafi docenić język, jakim posługuje się Szekspir. I uważam, że to jest naprawdę coś wspaniałego. Myślę, że pan Huxley tutaj chciał oddać ogromny szacunek twórczości Szekspira, jaką znamy. Zresztą też tytuł powieści Nowy Wspaniały Świat wywodzi się właśnie z jednej ze sztuk Szekspira, Burza. Są to słowa Mirandy. Jeśli dobrze pamiętam z tego, co czytałam, jest to akt 5, scena pierwsza. I dla mnie jest to niesamowicie ważne, ale ja oprócz tego szacunku widzę tutaj coś jeszcze. Mam wrażenie, że to jest po prostu ogromny ukłon w stronę samego dzieła pisanego. To jest ogromny szacunek dla tego, w jaki sposób dzieło pisane może oddziaływać na nasze życie. Ja uważam, że to jest bardzo ważne, ponieważ jestem osobą, która uważa, że książki nie tylko niesamowicie poprawiają naszą inteligencję, nie tylko niesamowicie nas rozwijają, ale też w niesamowity sposób wpływają na nasze życie. I z tego miejsca mogę tutaj pozdrowić wszystkie osoby, które nie lubią czytać książek. Ale przechodząc zgrabnie lub też mniej zgrabnie do następnej rzeczy, o której chcę powiedzieć, to jest sposób, w jaki jest tutaj sposób narracji. Dla mnie jest to po prostu coś niesamowitego i to jest narracja, którą ja najbardziej uwielbiam. Zupełnie tak, jakby autor siedział obok nas i od czasu do czasu coś jeszcze dodatkowo nam dopowiadał. Długo zastanawiałam się, jak mam wam najlepiej opisać tą narrację i doszłam po prostu do wniosku, że przeczytam wam cytat z książki, który najlepiej to pokazuje. Dlatego dzisiaj wyjątkowo będą dwa cytaty, nie tylko mój ulubiony cytat, ale również cytat, który pokaże wam sposób narracji.
Z których nie ma żadnego pożytku, podsumował pan Foster. Gdyby natomiast, tu jego głos się roznamiętnił i zarazem nabrał konfidencjonalnych tonów, udało się odkryć metodę skracania okresu dojrzewania, cóż by to był za sukces, jakie dobrodziejstwo dla społeczeństwa. Rozważmy na przykład konia. Rozważyli. I myślę, że chyba nie muszę tutaj dodawać nic więcej. I skoro mam już książkę w dłoni, to przejdę do mojego ulubionego cytatu. Mogę tutaj Was zaskoczyć, ale naprawdę powieść jest po prostu kopalnią świetnych cytatów. To nie jest jakiś kwiecisty, metaforyczny język, ale niektóre zdania nas po prostu uderzają. No, są po prostu genialne. I cytat, który wybrałam, może być dla Was zaskoczeniem, ale jest to cytat, który mam po prostu ogromny szacunek dla filozofii Kanta, dlatego właśnie wybrałam ten cytat. Cisza, cisza. Powietrze 14. piętra syczało imperatywem kategorycznym. I chyba tutaj nie trzeba dodawać nic więcej. Po prostu genialne. Kocham takie rzeczy. I to jest chyba najlepszy czas, żebym powiedziała coś o autorze. I nie chciałabym Wam przytaczać tutaj biografii pana Huxleya. Myślę, że to nie ma sensu, ale to, o czym chciałabym powiedzieć, to to, że pan Huxley wydał tą książkę w roku 1932. I dla mnie to jest niesamowite, że ten pan w roku 1932 tak doskonale potrafił oddać rzeczywistość w roku 2541. To jest coś niesamowitego. To jest napisane z taką precyzją, tak doskonale się zgadza. Technologia, która jest przedstawiona w tym świecie, ona tak bardzo faktycznie oddaje technologię, która może w tym roku może istnieć. To jest, dla mnie to jest coś genialnego, może ja teraz mówię bzdury, ale nie potrafię znaleźć dobrych słów, żeby to opisać. Uważam, to jest po prostu majstersztyk. I pewnie łatwo możecie się domyślić, że pan Huxley oczywiście jest kolejnym pisarzem, którego pokochałam po prostu przez to, pokochałam przez sposób narracji, przez to, w jaki sposób przedstawił tutaj świat w tej książce. I oczywiście jak najbardziej przedłuża ta książka w dalszym ciągu moją miłość do antyutopii. Jest to coś genialnego. Ja myślę, że to jest gatunek literacki, który tak bardzo nas rozkłada na łopatki.
Głównie dlatego, że kiedy czytamy o tym świecie, on jest oczywiście straszny, ale czasami udaje nam się niestety odnaleźć pewne części, które mamy w świecie obecnym. I ja myślę, że to jest właśnie najbardziej przerażające, a jednocześnie jest to najbardziej ekscytujące. I między innymi to sprawia, że tak bardzo często chcemy sięgać po tego typu gatunek literacki. Oprócz tego muszę tutaj wspomnieć o genialnym zakończeniu. To jest zakończenie, które po prostu... Ja po prostu czytając to zakończenie czułam się tak, jakby autor wyszedł na chwilę z powieści, podszedł do mnie i dał mi po prostu ogromny policzek w twarz. Tak właśnie się czułam. Pamiętam, że zapomniałam Wam powiedzieć o zakończeniu przy okazji Nie opuszczaj mnie Kazuo Ishiguro. W tamtej książce było dokładnie tak samo. Dokładnie tak samo się czułam. To jest po prostu coś, co nas rozkłada na łopatki. My nie mamy już siły nic zrobić. Po książkach tego typu ma się ogromnego kaca książkowego i to nie jest zwykły kac książkowy. My po prostu nie możemy przejść do porządku dziennego po takiej lekturze. I myślę, że to jest też tak naprawdę najlepsza rekomendacja. Zdecydowanie, moi drodzy, jest to lektura obowiązkowa, książka, którą musicie przeczytać. I to chyba na tyle. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, oczywiście dajcie łapkę w górę. Bardzo Was proszę, jeżeli znacie jakieś antyutopie godne polecenia, napiszcie mi o nich w komentarzach. Mam nadzieję, że Wam się podobało. To na tyle. Na razie. Pa!